Wyskoczyło mi na głównej. Gra tak trudna, że złamie każdego gracza. To jest film z T V Gry sprzed czterech lat, ale zobaczyłem heada i trudność, więc kurde, fajnie byłoby to obejrzeć.
Podobno jest jedna z najtrudniejszych gier w historii. Co to dla mnie? Przechodzenie trudnych gier to moje drugie imię. Ostatnio w ramach rozrywki platynuję sobie Returnala. Hardkorowe poziomy z Super Meat Boya? Tak, to ja pomagałem je konsultować. No dobra, może ta gra będzie trudna, ale przecież nie pokonają mnie w pierwszym levelu. Zauważyliście, że ostatnio w każdym wstępie w moim filmie dostaję srogi f***dol? W dzisiejszym przypadku będzie to uzasadnione, ponieważ postanowiłem zmierzyć się z prawdziwą legendą trudnych gier, tylko po to, żeby już na dzień dobry dostać w mordę i zostać przez grę totalnie złamanym.
Ninja Gaiden?
Prawie. Gra, o której dzisiaj wam opowiem, to Ninja Gaiden Sigma.
No.
O Ninja Gaiden Sigma powinniście wiedzieć tyle, że jest to remaster Ninja Gaiden Black, które było remasterem Ninja Gaiden, które było kontynuacją Ninja Gaiden.
Sigma.
Co jest takiego trudnego w Ninja Gaiden? No cóż, na pierwszy rzut oka to dość typowa gra, w której eksplorujemy poziomy, walczymy z przeciwnikami, rozwiązujemy bardzo proste łamigłówki, zbieramy i ulepszamy sprzęt, no i na
Jest Hayabusa. Ale co jest w ogóle fajne, to faktycznie, jeżeli chodzi o Ninja Gaidena, tego najnowszego, który wyszedł, no to podtrzymał poziom trudności. Jest naprawdę wymagający. Nie jakoś niesamowicie, ale na tyle, że no może mieć trudności z przejściem tej gry. I to jest fajne.
końcu każdego z levelów walczymy z bossami. Jako że Ninja Gaiden jest osadzony w realiach historycznych, wiernie oddaje ducha starożytnej Japonii, przez co oczywiście w trzeciej misji walczymy z cyborgiem.
<laughs>
Ninja Gaiden możemy rozpocząć na niższych poziomach trudności, takich jak Normal albo Hero, ale gra była tworzona z myślą o jak największym wyzwaniu, więc oczywiście na dzień dobry wybrałem Hard. I w pierwszym poziomie dobyłem katany. Wow, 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 prawie przeciąłem kataną mikroport. I kiedy na pierwszym levelu dobyłem katany... Sorry, niestety nie mam większego noża dzisiaj. To okazało się, że nie mam pojęcia, jak jej używać i zginąłem. Dlaczego więc Ninja Gaiden jest tak trudny? Jeżeli walczymy z tym jednym lub dwoma ninja, sytuacja nie jest jeszcze najgorsza, ale gra bardzo szybko rzuca na nas całe grupy przeciwników. I teraz pewnie przywołacie sobie w pamięci inne gry, w których walczyliśmy z przeważającymi siłami wroga, gdzie nasi oponenci grają
I właśnie to jest zajebiste. Nie ma takiej sytuacji, że po prostu jeden patrzy, drugi napierdala, potem na odwrót, albo załóżmy pięciu patrzy, jeden się napierdala, jak w większości grach to jest skonstruowane, te A I przeciwników to jest tragedia. Tylko kurwa, tam każdy cię napierdala srogo, nie? Ty tam nie, czasem nie możesz zadać ataku przez kurwa, nie wiem, pół minuty, nie? Bo załóżmy nie masz okienka, bo oni kurwa mają akurat jakieś pojebane komba. To jest, z jednej strony to jest piękne, a trochę wkurwiające, nie? Bo jednak chcesz grać, a masz kurwa unikać.
według zasad fair play i zgodnie z etykietą atakują nas pojedynczo. I tu właśnie wjeżdża Ninja Gaiden.
No.
W pewnym sensie Ninja Gaiden podąża podobnym tropem i to nie jest tak, że absolutnie wszyscy wrogowie atakują nas w jednym momencie, ale ten poziom agresji, jaki na nas narzucają, brak szacunku dla jakichkolwiek zasad fair play, nieczyste techniki, które stosują, jest na absolutnie innym poziomie. I to chyba jest takim głównym czynnikiem, które totalnie zbiło mnie z tropu. W trakcie tej jednej walki czułem się jak na ośmiopasmowej autostradzie. Jeden przeciwnik właśnie wyskoczył na ścianę, więc zaraz pewnie spadnie mi na głowę. Drugi wybiegł za ekran, ale w dowolnym momencie może obrzucić mnie shurikenem. Dwóch kolejnych tańczy koło mnie z żelastwem.
No. I ta kamera, nie?
A ja mam edge.
Która nie pomaga.
Ach, jaki cudowny barokowy ekran game over, uwielbiam patrzeć na ten napis. Był to dla mnie absolutny szok, ale wtedy poznałem blok. Wspaniały wiersz, bo oczywiście... Dobra, może nie będę robił trików z kataną, bo już mam dziurę w ręce. Bo w Ninja Gaiden jest blok, który jest w stanie zablokować absolutnie każdy cios. Nieważne ilu jest przeciwników, jeżeli atakuje ich pięćdziesięciu, możemy zablokować wszystko, bo nie ma żadnego paska wytrzymałości. Wygranko! I tu prawdopodobnie powtórzę ujęcie, że pięść uderzam. Bo oczywiście kiedy tylko Ninja Gaiden przyzwyczaja nas do używania bloku, pojawiają się przeciwnicy, którzy przełamują ten blok przy pomocy chwytów, które nie dość, że przełamują blok, to zadają potężne obrażenia. Do tego wszystkiego należałoby dorzucić oczywiście tak ważny współczynnik podnoszący poziom trudności jak kamera. Jeżeli kiedykolwiek narzekaliście na kamerę w grach From Software, to one są przy Ninja Gaiden perfekcyjne, bo tutaj umiejętność operowania kamerą jest ważnym elementem skillsetu, jaki powinniśmy pozyskać. I tak oto pierwszą godzinę z Ninja Gaiden spędziłem, męcząc się z pierwszym poziomem. Poziomem, który typowy speedrunner przechodzi pewnie w dwie i pół minuty, a gracz zaznajomiony z grą w jakieś pięć minut. Niezdarnie próbując używać jakichś kombosów, nie za bardzo rozumiejąc, jak radzić sobie w grupie przeciwników i walcząc z przeciwnikami, którzy w niektórych komnatach respawnują się w nieskończoność, bo myślałem, że trzeba zabić ich wszystkich.
Mm.
W tej oto chwili słabości liczę oczywiście na wasze dobre słowo, słowa otuchy, pocieszenia, ale może na wszelki wypadek zablokujmy sekcję komentarzy. Po tym pierwszym jakże brutalnym szoku, niemalże odrzucającym mnie od Ninja Gaiden, pomyślałem sobie, że
Ta, bo będą ludzie co, nie kurwa, źle grasz, ja pierdolę, weź sobie łatwy poziom trudności, skoro ciągle umierasz. A może ktoś chce ciągle umierać?
zasięgnę do największej biblioteki wiedzy na temat gier komputerowych, memów i nieprawdziwych teorii naukowych, czyli internetu. I bardzo szybko znalazłem rozmaite poradniki, które otworzyły mi oczy na techniki, o których nie miałem pojęcia, że powinno się w takiej grze stosować. Bo Ninja Gaiden okazał się nie aż tak trudny, kiedy zrozumiałem, jak wielkim idiotą byłem i że sposób, w jaki grałem wcześniej, doprowadziłby do bardzo szybkiego i brutalnego wyrzucenia mnie z klanu ninja. Pewnie musiałbym wtedy dokonać seppuku, czyli rytualnego wypatroszenia, ale nie wiem, gdzie e, katana poleciała. Chyba pod szafkę z telewizorem. Na początek rzucę truizmem. Ninja Gaiden jest trochę jak bijatyka. Nie można tutaj maszować przycisków, licząc na to, że jakoś to będzie. To znaczy w niektórych sytuacjach można, bo są bardzo tanie taktyki, na przykład odbijanie się od ściany i naskakiwanie na przeciwników w nieskończoność i możemy w ten sposób eliminować wielu przeciwników. Ale już nawet proste wyprowadzenie ciosu w odpowiedni sposób gwarantuje nam na przykład perfekcyjne rozpoczęcie walki. Wystarczy przytrzymać odpowiedni przycisk, naładować atak specjalny i po prostu odciąć przeciwnikowi głowę albo inny element, bo odcinanie tutaj jest ważnym elementem zabawy. Ten specjalny, mocny atak ma niezwykle taktyczne zastosowanie, szczególnie w momentach, w których otwieramy walkę. W bezpośredniej walce ten atak jest trudny do wyegzekwowania,
No i chuj, coś takiego mamy nawet w Ghost of Tsushima, nie? Ten start, kiedy zaczynamy z kataną Jeżeli dobrze zrobimy quick time event chyba, no to z automatu zabijamy pierwszego przeciwnika, a potem możemy to jeszcze ulepszyć, że zabijemy drugiego od razu. I walki stały się trywialne, ale jednak kurwa, tam to było takie, no człowiek nie czuł tej presji, nie czuł tego strachu, mówi kurwa i takich zaklepie, nie? A tutaj każdy przeciwnik jest faktycznie tak wyważony, że ty się boisz kurwa z nimi walczyć, nie? I masz sytuację, w której ten pierwszy przeciwnik, który padnie, to jest dla ciebie zajebisty opener do całej walki, nie? Od razu ci morale skaczą.
Ale również w momentach, kiedy mamy chwilę oddechu, warto go stosować i ładować, tym bardziej, że przyspieszyć ładowanie możemy, kiedy w pobliżu są kule z energią wypadające z przeciwników. W ten oto sposób przy pomocy jednego przycisku wreszcie poczułem się jak ninja. Na kilka chwil, bo oczywiście później naskoczyło na mnie kilku innych przeciwników i zobaczyłem mój ulubiony ekran game. Bardzo szybko nauczyłem się także tego, że nie można tutaj trzymać bloku w nieskończoność i zamiast tego czasem trzeba robić uniki, szczególnie jeżeli wiemy, że dany przeciwnik ma skłonności do tego, żeby wykonywać chwyty. Te uniki połączone z wysoką mobilnością postaci, polegającą na tym, że możemy biegać po ścianach i odbijać się od nich, ułatwiają bardzo mocno poruszanie się po arenach, które często są bardzo niewielkie, i szukanie sobie tak ważnego miejsca, w którym nie będziemy otoczeni przez pięciu wrogów. Ten element taktycznego poruszania się po mapie był tutaj szczególnie istotny, bo każdy moment, w którym zatrzymujemy się na sekundę bez jakiegoś większego planu na to, co będziemy robić już za moment, zwykle kończy się wiadomo czym. Tym też poruszaniem się po arenie związany jest archaiczny aspekt Ninja Gaidena, czyli praca kamery. Ta praca kamery jest naprawdę kiepska i w praktycznie każdym poradniku, jaki przeczytałem, widniała bardzo prosta, ale jakże nieintuicyjna z dzisiejszego punktu widzenia porada. W trakcie walki raczej nie operuj kamerą, zamiast tego przeanalizuj pole bitwy i ustaw sobie kamerę przed walką w najbardziej optymalny sposób. Co?
Fajna kmina.
Ale rzeczywiście ustawienie odpowiedniego kąta pozwala nam przetrwać kilka sekund na polu bitwy, wyeliminować paru wrogów. Sporym ułatwieniem w grze oczywiście jest to, że istnieje przycisk, który pokazuje nam to, co jest przed bohaterem. Od tego, jak jest ustawiona nasza postać i co widzi, zależy to, czy w optymalny sposób wyprowadzimy poszczególne ciosy i czy nasz bohater zrobi to, czego chcemy. Swoją drogą w jednym z poradników było też napisane, że nietoperze są wspaniałe, czy coś w tym stylu, co brzmi bardzo ironicznie dzisiaj, ale chodzi generalnie o to, że nietoperze są bardzo łatwym celem w grze, bo można je zabić bodajże jednym ciosem, a praktycznie zawsze wyrzucają z siebie jakieś kule energii. Więc kiedy widzisz nietoperza, uśmiechasz się. Potem go zabijasz. Uzbrojony w te arkana wiedzy, które zdobyłem przeczesując
Lepiej zabić niż zjeść. Imo.
święte księgi poradników na YouTube, ruszyłem raz jeszcze, by zawalczyć. I oczywiście zginąłem, bo zapomniałem o tym wszystkim, czego się nauczyłem. I dzięki tym podstawowym poradom udało mi się dostać po raz pierwszy
<laughs> Najpiękniejsze jest w takich ciężkich grach, że te, ten twój level skupienia zawsze musi być na podobnym poziomie, żebyś ty pamiętał o tych wszystkich naukach, o tych wszystkich, nie wiem, tajnikach, których się nauczyłeś. Jeżeli będzie jeden moment, w którym ty obrośniesz w piórka i poczujesz się za bardzo, no to jesteś już w piździe, nie? Z automatu pokora, pyk, zabija cię boss i tyle, nie? I to jest kurwa piękne, że jednak skupienie, one musi być non stop, nie? W każdym razie, jeżeli potem już przeszedłeś grę setkę razy, no to jest co innego, nie? Bardziej mówię za tymi pierwszymi próbami.
do bossa, który oczywiście mnie zamordował, ale i tak był to spory postęp, bo udało mi się dotrzeć do punktu zapisu, dzięki czemu droga do bossa stała się niesamowicie krótka. Wystarczyło zabić dwóch ninja na moście i siedmiu w budynku.
I z tym oczywiście był ponownie problem, bo ci ninja mordowali mnie tak jak chcieli. Raz jeszcze wróciłem na tablicę kreślarską, żeby zastanowić się, co robię nie tak i odkryłem swój bardzo podstawowy błąd dotyczący tego, jak należy walczyć w Ninja Gaiden. Aż mi się głos załamał. Ten błąd polega na tym, że w grze istnieje taki bardzo fajny system, wedle którego możemy wytrącić przeciwników z równowagi. Na przykład poprzez odcięcie im kończyny, powalenie ich na ziemię albo na różne inne sposoby. Intuicyjnie jako gracz mam takie podejście, że kiedy dany przeciwnik jest bezbronny, to mogę go zostawić na chwilę i zająć się innym. I to jest naturalnie rzecz biorąc grzech, o czym możecie przeczytać w podręcznikach ninja już na pierwszej stronie. Bo w Ninja Gaiden ten przeciwnik, który został powalony czy wytrącony z równowagi, powinien zostać jak najszybciej dobity. Gra zawiera nawet taki zestaw specjalnych ataków. Kiedy jesteśmy koło powalonego przeciwnika, możemy go po prostu dobić mieczem albo wykonać jakiś inny kombos. Wbicie sobie do głowy tego prostego
Ej kurwa, jak sobie słucham o tym Ninja Gaidenie, yy, właśnie tym starym, nie grałem w niego, grałem tylko w tego najnowszego czwórkę, no to ty, ej, strasznie dobrze odwzorowali to, co jest w czwórce, nie? Zrobili dobrego Ninja Gaidena. O kurwa, nie, nie, nie wiedziałem, bo jakby ja na niego patrzyłem i tak oceniałem go przez pryzmat nowego gracza, który po prostu zagrał sobie w gierkę, nie? A nie jakiegoś konesera, fana serii. Ale still, trzeba tutaj klasnąć, że tak powiem, za to, że faktycznie trzymali się tego pierwowzoru, nie? Tej trudności, tego dobijania, tych kończyn, tych ataków specjalnych i tak dalej. Zajebiste to jest.
elementu w połączeniu może z małą poradą, że w grze najlepiej nie leczyć się bezpośrednio w trakcie gry, bo mamy oczywiście do tego skróty klawiszowe, lepiej jest wejść do menu pauzy i tam wybrać przedmiot leczący, bo w bezpieczny sposób możemy się uleczyć, sprawiły, że moje granie zmieniło się diametralnie. Nagle odkryłem w sobie wewnętrznego ninja i zrobiło mi się aż ciepło na sercu, głównie ze względu na to, że przy takim upale nie chciałbym nosić tych wszystkich szat na sobie. Zacząłem mniej więcej ogarniać, o co chodzi w tym systemie i że powinienem myśleć o każdym elemencie. O tym, kiedy obrócić kamerę, kiedy zrobić unik, kiedy zaatakować, kiedy biegać po ścianie i kiedy dobić przeciwnika. To ostatnie, mimo małego palca, jest tak naprawdę najważniejsze. No może powinien być yy, środkowy palec. I tak oto udało mi się dojść do bossa, pokonałem go w miarę łatwo. Później zacząłem drugi poziom i okazał się on stosunkowo łatwy, nawet mimo faktu, że w finale walczymy z przeciwnikiem na koniu, któremu towarzyszą magowie.
O chłopie. Zajebiste. Jebać summonów tych.
Poziom trudności ułatwił się także, kiedy zacząłem odblokowywać nowe techniki. Mamy przede wszystkim magiczne pociski, które rażą przeciwników dookoła nas. Mamy łuk, przy pomocy którego można zestrzelić przeciwnika z daleka. I co chyba najważniejsze, zacząłem stosować rozmaite kombosy, wśród których jednym z najważniejszych był taki naskok na przeciwnika. Bardzo dobrze to działa na magów, polecam. Nawet nie chcę już wchodzić teraz w systemy jakieś bardziej złożone, bo tutaj są takie rzeczy jak guard buff, atak stun, czy chociażby taka bardzo skomplikowana porada taktycznie, że jak wykonasz jakąś większą sekwencję ataków, to dobrze jest zaraz potem rzucić gwiazdką, bo wtedy szybciej postać wychodzi z animacji. To jest coś, czego nie wiem, czy bym się kiedykolwiek nauczył. Tak więc walka przestała być koszmarem. Zacząłem bardziej kontrolować to, co się dzieje. Z radością powitałem Cyborga i innych bossów i pomyślałem sobie, zgłębiłem Ninja Gaiden, a potem spotkałem Almę, przeciwniczkę z siódmego rozdziału i tu się zatrzymałem, bo to jest jeden z najtrudniejszych bossów w historii.
No o tym mówię, nie? Pokora. Za każdym razem na przykład jak przejdziesz sobie D S jeden, D S dwa, trzy, jakiegokolwiek Souls-like, Elden Ringa, to masz takie, kurwa, ja chyba trochę to Tej gry ogarniam, coś tam umiem w niej zrobić, nie? Przechodzisz drugi raz i nagle kurwa zatrzymasz się na tym bossie, na którym się nie zatrzymałeś podczas swojego pierwszego playthrough i masz takie, o kurwa, to ten boss jednak jest ciężki, nie? I potem zrobisz to znowu na trzecim y, przejściu, czwartym, piątym i za każdym razem i tak się znajdzie ta jedna ściana, kurwa. Nie ma tak, że zawsze będzie kurwa idealnie, nie? To jest piękne, taka pokora, instant.
To prezentuje się moja historia wstępu do Ninja Gaiden, bo to miał być tak naprawdę odcinek, w którym ogrywam wszystkie trzy części i mówię wam, jaki jestem zajebisty i w ogóle patrzcie, ło, macie platynę w Ninja Gaiden? Ja też nie. Ninja Gaiden naprawdę mnie złamał, ale z tym złamanym kręgosłupem, niczym prawdziwy ninja, zacząłem brnąć dalej i zgięty w pół zabijać kolejnych przeciwników.
<laughs>
I kiedyś ten ninja znowu się wyprostuje, a kręgosłup mu się zrośnie. W sensie zamierzam grać dalej w Ninja Gaiden, bo po początkowym szoku, który był naprawdę brutalny, zacząłem zauważać, że ten system walki skrywa mnóstwo ciekawych zależności, a element taktyki rozciąga się tutaj na wszystko. Walkę, pozycjonowanie się na polu bitwy, kontrolę nad tłumem przeciwników, a nawet pracę kamery. Fascynujące. Pozdrawiam serdecznie, proszę wszystkich o porady odnośnie
Nie no kurde, czy to nowe filmy, czy stare, to Head zawsze ma taki poziom humoru, że na mnie to działa jak magnes, nie? Ja walę, genialny człowiek.